W Stanach Zjednoczonych Ameryki panuje prawdziwe zamieszanie. Wojsko przygotowuje się tam do szeroko zakrojonej konfrontacji. Sekretarz obrony Stany Zjednoczone Ameryki Pit Hekset rozkazał setkom generałów i admirałów Armii Stanów Zjednoczonych pilnie zebrać się bez podania przyczyny w bazie piechoty morskiej w Wirginii w przyszłym tygodniu. Co więcej, w pizzeriach w pobliżu Pentagonu odnotowano gwałtowny wzrost liczby odwiedzających wieczorem dwudziestego piątego i dwudziestego szóstego września. Tak się dzieje przed lub w trakcie ważnych wydarzeń. A w kontekście pilnego zwołania setek generałów i admirałów przez Pentagon, wszystko to wydaje się podejrzane. Donald Trump zachowuje tajemnicę i udaje, że w ogóle nie rozumie, o co go pytają. Jakoby to całkiem normalne, że, podkreślam, setki generałów i admirałów armii Stany Zjednoczone Ameryki w trybie pilnym zbierają się na jakieś tajne narady. Tymczasem Moskwa oświadcza, że jej hybrydowe ataki na Europę to zemsta za uderzenia Ukrainy na Krym, a Chiny atakują Jawę i przygotowują się do inwazji na Tajwan. W Pentagonie długo milczano, ale później jednak oświadczono, że sekretarz obrony Stany Zjednoczone Ameryki Pit Hekset zdecydował się zwołać setki amerykańskich generałów i admirałów na nadzwyczajne posiedzenie, aby po prostu omówić z nimi strategię obronną kraju. Chociaż brzmi to co najmniej dziwnie. Nazywam się Aleksiej Pieczyj, przyjrzyjmy się tej sytuacji. Ale zanim zaczniemy, chcę przypomnieć, że na tym kanale YouTube codziennie pojawia się kilka wiadomości. Abyście byli na bieżąco ze wszystkimi wiadomościami, dlatego polecam zasubskrybować ten kanał YouTube. Zachęcam Was, przyjaciele, do udostępnienia linków do tego filmu w Waszych mediach społecznościowych i napisania długiego komentarza, by dotarł on do jak największej liczby widzów. Washington Post informuje, że Pentagon wysłał niezwykle nietypową dyrektywę do wszystkich najwyższych rangą wojskowych na świecie. Sekretarz obrony Stany Zjednoczone Ameryki pilnie zwołuje wszystkich generałów i admirałów Armii Stanów Zjednoczonych na spotkanie. Wszyscy muszą natychmiast przerwać zajęcia i pilnie przyjechać do Wirginii. Dyrektywa została opublikowana na początku tego tygodnia w obliczu możliwego zamknięcia amerykańskiego rządu, a także w kontekście tego, jak otwarcie upolitycznione działania Pete'a Hegsetha wzmocniły poczucie niepokoju wśród jego przeciwników, obawiających się, że podważa on status Departamentu Obrony, przepraszam, Departamentu Wojny, jako instytucji ponadpartyjnej, pisze Washington Post. Rzecznik Pentagonu, Sean Parnell, potwierdził, że Pit Hekset zwróci się do najwyższego dowództwa wojskowego na początku przyszłego tygodnia, nie podając jednak szczegółów. Parnell, starszy doradca sekretarza obrony Stany Zjednoczone Ameryki, nie wyraził zaniepokojenia kwestiami bezpieczeństwa. To po prostu rutynowe spotkanie, podkreślę, setek generałów. Nie wiadomo, czy prezydent Stany Zjednoczone Ameryki Donald Trump pojawi się na spotkaniu, ani czy Pit Hekset wcześniej go poinformował o swoich planach. Ale w czwartek po południu W. Trump powiedział dziennikarzom w gabinecie owalnym, że pójdzie na spotkanie, cytuję, jeśli oni tego będą chcieli.
No właśnie, mimo skali tego spotkania i tajemnicy, zarówno Trump, jak i wiceprezydent Stany Zjednoczone Ameryki J D Vance umniejszyli jego znaczenie. Trump zapytał, dlaczego to jest takie ważne, dlaczego w ogóle o to pytacie? A J D Vance, stojący obok Trumpa, powiedział, cytuję, nie, nie ma nic szczególnie niezwykłego w tym, że setki generałów z całego świata rozmawiają z Hegsethem. No i tutaj po prostu uświadomcie sobie skalę. W Stanach Zjednoczonych i dziesiątkach innych krajów jest około osiemset generałów i admirałów w armii Stany Zjednoczone Ameryki. osiemset. Rozkaz Hegsetha dotyczy wszystkich wyższych oficerów w stopniu generała brygady i wyżej, a także ich odpowiedników w marynarce wojennej, zajmujących stanowiska dowódcze oraz ich starszych doradców. Zazwyczaj każdy z tych oficerów dowodzi setkami lub tysiącami szeregowych żołnierzy. Oczekuje się, że na spotkaniach Hegsetha będą obecni najwyżsi dowódcy w strefach konfliktów oraz starsi przywódcy wojskowi rozmieszczeni w całej Europie, na Bliskim Wschodzie i w regionie Azji i Pacyfiku. I co ważne, rozporządzenie nie dotyczy najwyższych oficerów pełniących funkcje sztabowe, czyli tylko dowódcy liniowi, generałowie i admirałowie. W rozkazie napisano, cytuję, wszyscy generałowie zajmujący stanowiska dowódcze w stopniach od zero siedem do zero jeden zero oraz ich starsi doradcy spośród generałów mają się stawić z uwzględnieniem ograniczeń operacyjnych. Otóż właśnie klasy od zero siedem do zero jeden zero odnoszą się do wojskowej klasyfikacji wszystkich generałów i admirałów. Każdy dowódca zazwyczaj podróżuje ze swoim starszym doradcą i kilkoma młodszymi wojskowymi asystentami. Tak więc całkowita liczba uczestników tego szczytu, jak się wydaje, może przekroczyć tysiąc osób. I wiecie, próbuję, próbowałem znaleźć informacje. A czy w historii zdarzyło się, żeby minister obrony Stanów Zjednoczonych Ameryki zebrał na jedno spotkanie tak ogromną liczbę generałów? I nie znalazłem. Dlatego logiczne jest, że niektórzy już stwierdzili, że to budzi obawy dotyczące bezpieczeństwa. Jeszcze raz wszyscy generałowie i admirałowie Armii Stany Zjednoczone Ameryki z całego świata zbiorą się w jednym miejscu. W jednym miejscu setki generałów i admirałów. Podczas gdy oni będą tutaj, armie Stany Zjednoczone Ameryki na całym świecie pozostaną, no, w zasadzie bez dowództwa. Departament Obrony Stany Zjednoczone Ameryki korzysta z zaawansowanych, bezpiecznych technologii wideokonferencji umożliwiających wojskowym omawianie wrażliwych spraw z Białym Domem, Pentagonem lub obiema instytucjami, niezależnie od miejsca pobytu. Ale Hex osobiście odwoła wszystkich.
Z drugiej strony, dość dziwne jest, że Stany Zjednoczone faktycznie odwołują wszystkich generałów z Bliskiego Wschodu, gdzie trwa wojna Europy, gdzie toczy się wojna, oraz z Oceanu Spokojnego, gdzie Chiny przygotowują się do ataku na Tajwan. To oznacza, że wojska tymczasowo pozostają bez generałów. Co ciekawe, liderzy zarówno republikanów, jak i demokratów w komisjach oraz Senacie i Izbie Reprezentantów Kongresu Stany Zjednoczone Ameryki do spraw sił zbrojnych w ogóle nie komentują tego wydarzenia. Wygląda na to, że sami nie rozumieją, co się dzieje, choć powinni wiedzieć. I oto dziś Bloomberg pisze, że sekretarz obrony Stany Zjednoczone Ameryki, Pit Hekset, zdecydował się zwołać setki amerykańskich generałów na pilne spotkanie, aby omówić z nimi strategię obronną. Ale Bloomberg zwraca uwagę, że spotkanie ma się odbyć przed ostatnim dniem roku finansowego i możliwym zamknięciem rządu. Na tym tle finansowanie z budżetu państwa Stany Zjednoczone Ameryki podróży służbowych urzędników państwowych, w tym wojskowych, może zostać wstrzymane. Hegseth chce szybko zgromadzić wszystkich generałów, ale oficjalnie spotkanie będzie poświęcone Narodowej Strategii Obronnej Stanów Zjednoczonych Ameryki. Niedawno Trump zmienił nazwę Ministerstwa Obrony na Ministerstwo Wojny. Ale jeden z generałów, który rozmawiał z Washington Post, stwierdził, że to niedorzeczne zwoływać wszystkich generałów, żeby omawiać nową strategię obrony. Analizowanie konsolidacji dowództw czy wygłaszanie wykładu dowódcom na temat standardów wojskowych. I tutaj generałowie są po prostu w szoku, bo jeśli zostanie ogłoszony shutdown, to tego samego dnia nie będą mogli wrócić do pracy na całym świecie. Dlaczego? Ponieważ całe finansowanie delegacji zostanie wstrzymane i wszyscy ci generałowie na jakiś czas utkną w Wirginii. Może właśnie o to chodzi, kto wie. Najwyższe kierownictwo administracji Trumpa przygotowuje nową strategię obrony narodowej, która prawdopodobnie uczyni obronę wewnętrzną głównym priorytetem kraju. Po kilku latach, gdy Chiny były uznawane za główne zagrożenie dla bezpieczeństwa Stany Zjednoczone Ameryki, pojawiła się kolejna kwestia. W maju Pit Hegseth już wydał dyrektywę dotyczącą redukcji około setki generałów, a być może nadchodzi nowa redukcja, ponieważ już ogłoszono, że całkowita liczba generałów i admirałów w siłach zbrojnych Stany Zjednoczone Ameryki zostanie zmniejszona co najmniej o dziesięć procent. W każdym razie W. Na razie wszystko jest niejasne. Wygląda to bardzo dziwnie. Nikt nic nie potrafi wyjaśnić. Muszę poczekać do przyszłego tygodnia. Niemniej jednak oto to, co udało mi się przeanalizować w zachodnich mediach, te przecieki, które się pojawiają. Wielu amerykańskich wojskowych jest w szoku z powodu tego, co się w ogóle dzieje. Tutaj na razie postawię wielokropek. Napiszcie swoje opinie i wnioski w komentarzach pod tym odcinkiem. Zasubskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczek i nie zapomnijcie zostawić lajka. To już wszystko. Dbajcie o siebie. Do zobaczenia.